Znajdujemy się przed hotelem Marriott, w którym już za chwilkę odbędzie się konwencja założycielska partii KORWiN, którą to konwencję postaramy się dla Państwa jak najbardziej skrupulatnie zrelacjonować.
To wielki zaszczyt i wielkie wzruszenie móc mówić do sali pełnej ludzi, ludzi, którzy chcą zbudować nową siłę, którzy już teraz budują nową siłę, która zmienia, zmieni Polskę.
Poseł Przemysław Wipler, gratuluję na wstępie świetnego wystąpienia, świetnej konwencji. Co Pan sądzi o tym, co tam się stało przed chwileczką, za drzwiami?
Za tymi drzwiami narodziła się nowa siła, wyruszyła w Polskę partia KORWiN. Było około tysiąca osób z całej Polski, z całego kraju, również Polacy z zagranicy. Widziałem tutaj Polaków z Irlandii, widziałem Polaków z Kanady, z Anglii. Wszyscy są pełni entuzjazmu i mają nadzieję, że w tym roku, na jesieni, a już w wyborach prezydenckich, a na jesieni ostatecznie będą miały miejsce wielkie zmiany w Polsce. A ja mogę obiecać ze swojej strony, że szybko przyjadę do Poznania, być może już w nadchodzącym tygodniu i będę często przyjeżdżał.
Panie pośle, po czym się poznaje Anglika albo Irlandczyka?
Anglika, po dwóch zdaniach rozmowy, a Pola-, mówimy o Polakach?
Czy po uśmiechu na twarzy być może?
O Polakach? E, nie wiem, nie wiem, nie wiem, do czego pijemy. Ja wiem, po czym poznać Szkota i co wspólnego mają Szkoci z poznaniakami. <laughs>
Łamiemy stereotypy dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
Jestem radcą prawnym, byłem nauczycielem akademickim. Widzę, jak młodzi ludzie opuszczają nasz kraj za chlebem, za pieniędzmi, a musimy im stworzyć tutaj warunki, żeby mogli zakładać rodziny, pracować, zarabiać dla naszego kraju. Pomóżmy im w tym.
Z nami pan Tomasz Sommer. E, słów kilka odnośnie naszej konwencji. Co pan sądzi? Udana, nieudana?
Konwencja jedna z najlepszych, jakie, jeżeli nie najlepsza, jakie w tym roku organizowaliśmy, a to trwa już, przypominam, dwadzieścia lat. Mam nadzieję, że tym razem to już nie będą konwencje, które do niczego nie prowadzą, tylko wreszcie doprowadzą do dużego sukcesu. No i miejsce jest prestiżowe, dużo ludzi przyszło, konwencja jestem nawet zaskoczony, także e, myślę, że kolejne w tym miejscu też się odbędą, na pewno w kwietniu.
Energia?
Energia duża, ludzie młodzi, dobrze wyglądający, także każdemu przyszły taki elektorat.
E, czy jakieś życzenia dla Wielkopolski?
No, żeby lider oczywiście wszedł do Sejmu, tak? <laughs> Na jesieni.
Dziękuję bardzo.
Zamiast mówić, będę cytował wielkich konserwatywnych liberałów. Churchill ujął nasz problem tak. Epoka zwłoki, półśrodków, łagodzenia i wyciszania, przekładania na później zbliża się do końca. Rozpoczyna się epoka stawiania czoła konsekwencjom.
Wyszliśmy właśnie z konwencji wyborczej Janusza Korwin-Mikke. Razem ze mną Zbigniew Wysocki, człowiek, którego wzrostowi dorównują tylko i wyłącznie jego kompetencje. Człowiek, który prowadzi w tym momencie oddział gdyński. Powiedz, Zbyszku, jak ci się konwencja podoba?
Konwencja taka konkretna, bardzo dużo emocji, bez zbędnego wodolejstwa, czyli tak naprawdę to odpowiada naszemu stylowi działania, bo właśnie jesteśmy przeciwni pełnej biurokracji, pisania nie wiadomo czego, a właśnie konkrety, prosto, krótko na temat, liczy się działanie, liczy się zmiana, a nie tylko mówienie o tym, że chciałoby się to zmienić.
Szybko, konkretnie, jak zawsze z Trójmiasta. A co możesz powiedzieć odnośnie rozwoju waszych struktur?
W tej chwili od e, środy oficjalnie przyszedłem do partii KORWiN. E, powiem tak, zanim jeszcze zacząłem działać, na Pomorzu mamy pięćdziesiąt parę osób, to odpowiada dorobkowi Kongresu Nowej Prawicy po dwóch latach, czyli tak naprawdę zanim ta partia jeszcze się narodziła, no to już e, nadrobiła dwa lata e, działalności Kongresu Nowej Prawicy. Od poniedziałku ruszam, robię tournée po województwie, no i mam nadzieję, że w krótkim czasie podwoję tę strukturę i będziemy gotowi, zwarci, czekali na e, najpierw kampanię prezydencką, a później na wybory do Sejmu.
Dziękuję, Zbyszku. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również, nawzajem.
Jedyny człowiek, u boku którego czuję się nieswojo, a mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu. Dziękuję.
Dziękuję również.
Szanowni Państwo, z wykształcenia jestem politologiem. Jestem tu z Wami dlatego, że chcę żyć w państwie prawa, a nie w jakiejś brukselskiej stajni Augiasza. Dlatego Unia Europejska musi zostać zniszczona. Brawo!
Razem szef struktur świętokrzyskich. Pytanie do ciebie. Dlaczego warto być w Korwinie?
To ogromny honor i duma dla mnie, dla moich kolegów, koleżanek, jak ze wszystkimi rozmawiam. Ze względu na to, że jesteśmy wśród ludzi, których łączą pewne wartości, idee, którzy walczą o wolną i suwerenną Polskę i robią to o dziwo nie za pieniądze, jak ci, którzy nam to wmawiają w parlamencie czy, czy gdzieś indziej. My tym ludziom nie wierzymy, nas łączy właśnie te cele, które są tak naprawdę bez jakiejś wartości materialnej, a mają dla nas wartość duchową.
Moi drodzy, jestem nauczycielką historii i wiedzy o społeczeństwie. Jestem tutaj z wami, bo wiem, że nasz naród tylko wtedy urośnie w siłę, gdy uwolni się go od ucisku, od bezprawia i od urzędniczych pasożytów.
Pani Ewa Zajączkowska. Ewo, miałaś wystąpienie przed chwileczką na naszej konwencji wyborczej. Powiedz, dlaczego warto być w partii KORWiN?
Na naszej konwencji założycielskiej miałam hasło nawiązujące do patriotyzmu. Faktycznie nasz naród uzyska wtedy swoją siłę, gdy zostanie uwolniony od podatków, od biurokracji, od pasożytniczych urzędników. I wiem, że tylko to może być osiągnięte właśnie dzięki partii KORWiN, bo my mamy program bardzo wolnościowy, jesteśmy konserwatystami, e, czyli uznajemy te podstawowe wartości, jakim jest rodzina. E, jesteśmy liberałami, czyli chcemy wolnej gospodarki, wolnej od podatków dla Polaków. I wiem, że tylko w partii KORWiN możemy to osiągnąć.
Ewa jest wielką patriotką, yy, dlatego też prosto z Wielkopolski dla ciebie flaga z Powstania Wielkopolskiego.
Ale jest piękna, naprawdę jest piękna.
Bardzo proszę, Ewo, to dla ciebie. Możesz w zamian za to powiedzieć dwa miłe słowa o Wielkopolanach.
No, jak widać, Wielkopolanie wcale nie są skąpi. Dostałam flagę, która jest po prostu cudowna. Powieszę sobie ją na ścianie. E, poza tym znam kilka osób z Wielkopolski, wiem, że są to pracowite osoby. E, znam osoby, które są e, z Wielkopolski i pracują e, w partii KORWiN. E, I wiem, że są to osoby, które, tak, chociażby, które naprawdę przyczyniają się do sukcesu tej idei konserwatywno-liberalnej.
Z panem Januszem Korwinem-Mikke dyskutowaliśmy o wspólnym programie dla polskiego rolnictwa. Otóż chcę wam powiedzieć, że znaleźliśmy wspólne punkty i dużo tych punktów nas łączy i będziemy je realizować.
Socjalizm zapewnia biednym jedno, jedno, ogromną przewagę liczebną.
Nigdy nie pozwolimy, żeby z pieniędzy jednej rodziny próbowano bogacić inną rodzinę, a po drodze bogacić pasożytujących na tym biurokratów i polityków. Takim praktykom partia KORWiN zawsze mówiła i będzie mówić nie. Takim praktykom zawsze mówił nie Janusz Korwin-Mikke.
Zadanie mamy ogromne. Musimy przekonać Polaków, że jak to ujął świętej pamięci Ronald Reagan, rząd nigdy nie jest rozwiązaniem, rząd jest problemem. Bo o Polakach powiedział Churchill, że jest to naród najdzielniejszy spośród dzielnych, prowadzony przez najpodlejszych spośród podłych. Prawda, honor, tradycja, te nasze najlepsze tradycje. Tak filozofo mówił.
Z nami pani Agata Banasik. Pani Agato, gratulujemy świetnego wystąpienia na dzisiejszej konwencji. Proszę powiedzieć, dlaczego pani się zdecydowała do współpracy zaprosić pana Konrada Berkowicza? Kto, co to jest za człowiek w ogóle? Wypadł również świetnie, ale, ale skąd ten wybór?
Nie wiem, nie znam.
Razem z nami jeden z najnowszych działaczy w partii KORWiN, niektórym być może już znany, pan Berkowicz. Konradzie, powiedz, bo wielu, wiele osób twierdzi, że było można wyczuć na tym, na, na tym dzisiejszym spotkaniu naprawdę bardzo dużą energię. Jak sądzisz, skąd ona pochodzi?
No, jak wspomniałeś, jest, jestem bardzo mało znanym działaczem partii KORWiN. A to dlatego, że przede wszystkim działam w zapleczu i wiem, jakich mam w zapleczu ludzi, między innymi dzisiaj wypowiadający się Damian Małek, lider na Podkarpaciu, który jest energetykiem wysokich napięć i myślę, że on będzie najbardziej kompetentny, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
Zostałem członkiem partii KORWiN, ponieważ domagam się kary śmierci dla morderców oraz przymusu pracy dla osadzonych. I pracujemy po to, by ich utrzymywać. Dziękuję. Razem z nami Zygmunt Kopacz. Panie Zygmuncie, jakie wrażenia? Jak się panu podoba tutaj dzisiaj?
Bardzo mi się podoba. Jest siła, jest moc, jest naprawdę czuć aż taką zgęstniałą atmosferę konserwatywno-liberalną. Cała masa dzieci, cała masa facetów, pięknych kilka pań. No naprawdę mistrzostwo świata, nie? To, co się tutaj dzisiaj dzieje.
Czy nadal pan ma pretensje do tego człowieka, który panu to zrobił, że pan tutaj dzisiaj jest?
Pretensje do tego człowieka. Musielibyśmy zdefiniować tego człowieka.
Ten, który powiedział, nie bawimy się, zostajemy posłami.
<laughs> Nie, nie mam, nie mam jeszcze pretensji do niego. Będę miał, jak będziemy czwartą kadencję w Sejmie, będę miał, jak już Polska faktycznie zacznie wyglądać tak, jakbyśmy sobie życzyli i nie będę miał co robić, będę musiał się samozwolnić po prostu i wrócić do biznesu. To może wtedy będę miał jakieś pretensje. Natomiast póki co myślę, że nastroje mocno pozytywne zarówno na sali, jak i, jak i za.
Kamień spadł mi z serca, bo to byłem ja. Ja byłem tym człowiekiem.
Niniejszym dziękuję Państwu serdecznie za spędzony z nami czas, na, za te ostatnich kilka, za tych ostatnich kilka minut. Była to relacja z pierwszego kongresu partii KORWiN. Mam nadzieję, że udana. No, w nas wszystkich energia do pracy. Mam nadzieję, że w Was również. W tym momencie zabieramy się faktycznie do roboty. Kończymy gadanie, a ja Państwu serdecznie dziękuję i widzimy się w terenie, na terenie Wielkopolski i całego kraju.
Dobra, oczywiście mam całej partii. <laughs> Eee, ten, ja już wszystkich uprzedziłem, że dzisiaj
Co sądzisz o najbardziej prężnie funkcjonującym oddziale z Wielkopolski?
Tu bym się z, z tobą nie zgodził, <laughs> taki prężny. Gratuluję oddziałowi wielkopolskiemu dobrych e, przywódców, a przede wszystkim e, kandydatowi na prezydenta miasta Poznań.
Jeszcze, żeby było co gratulować, to zobaczymy w przyszłych wyborach. Po raz kolejny dementujemy plotki. Nie ma żadnego związku pomiędzy panią Agatą Banasik a panem Konradem Berkowiczem. Ogłaszam wszem i wobec, pani Agata jest wolna.
To będzie najlepsze w tym nagraniu.